Siemaneczko, z tej strony Adriano i dzisiaj zajmiemy się wzrostem zadymiarzy, a mianowicie zmierzyłem ich wszystkich i wiem już, który jest najwyższy, który jest najniższy. Natomiast zanim przejdziemy sobie do omówienia wyników, chciałem zaznaczyć, że tak, drodzy widzowie, wiem, że taki odcinek miał już miejsce na polskim YouTubie, a mianowicie zrealizował go Panda, którego serdecznie pozdrawiam. Natomiast mam pewne zastrzeżenia co do sposobu, jak właśnie robił to Panda, ponieważ mierzył on zadymiarzy z ich pojazdami, nakryciami głowy, fryzurami i według mnie te wyniki są zawyżone. Ja natomiast postarałem się zrobić to w ten sposób, że właśnie obniżyłem wzrost zadymiarzy o te poszczególne elementy, o których powiedziałem przed chwilą. I oczywiście nie odbierajcie tego materiału jako atak w stronę Pandy, ponieważ to, żeby zmierzyć tych zadymiarzy, to nie jest taka prosta sprawa, bo obrócimy gdzieś tego zadymiarza w lobby i już wychodzą nam inne wartości. Trzeba obrać po prostu jakiś sposób. Panda obrał to w ten sposób, że mierzył wszystkich przez środek, od dołu do góry. Ja natomiast biorę to w taki sposób, że staram się gdzieś tam odejmować po prostu nakrycia głowy, fryzury, pojazdy. Natomiast wiadomo, że jest to tylko oszacowanie, ile oni mogą mieć. Natomiast tak naprawdę takie prawdziwe wartości musieliby podać twórcy. Starczy już tego gadania, w jaki sposób ich mierzymy, bo nie wiem, czy to aż tak Was interesuje. Jeszcze musimy ustalić jedną rzecz, a mianowicie Panda podczas mierzenia swoich postaci przyrównywał ich do Frankensteina, który w grze ma odniesienie w postaci Franka. Według Wikipedii miał on dwieście czterdzieści centymetrów wzrostu, więc tak jak zrobił Panda, myślę, że on jest takim prekursorem tego mierzenia zadymiarzy, więc zrobimy sobie tak samo. Naszym punktem odniesienia będzie Frank i myślę, że możemy zaczynać. A zaczniemy sobie od najniższego zadymiarza. Wielu z Was powie na pewno, że jest to Moe, ponieważ Moe to jest nowa postać, szczurek, gdzieś tam nawet twórcy w filmie mówili, że jest to najmniejszy zadymiarz. Natomiast tutaj Was zdziwię, ponieważ policzyłem sobie Eve bez pojazdu i tak, to Eve z wynikiem sześćdziesiąt trzy centymetry jest najniższym, najmniejszym zadymiarzem w Brawl Stars. Natomiast jeżeli chodzi o miejsce przedostatnie, tam właśnie mieści się Moe, który posiada sześćdziesiąt dziewięć centymetrów wzrostu. Dalej na miejscu osiemdziesiątym pierwszym będziemy mieć Hanka i jego osiemdziesiąt centymetrów. osiemdziesiąte miejsce jest to Otis i jego sto trzynaście centymetrów wzrostu. Na siedemdziesiątym dziewiątym mamy Nani i jej sto trzydzieści trzy centymetry wzrostu. siedemdziesiąte ósme oraz siedemdziesiąte siódme miejsce należy natomiast ex aequo do Kiełka oraz Clancy'ego, którzy mają po metr trzydzieści osiem. Warto zaznaczyć, że Kiełka tutaj policzyłem bez jego liścia. siedemdziesiąte szóste miejsce to natomiast Ash, który posiada sto czterdzieści centymetrów wzrostu. Na siedemdziesiątym piątym umieściłem R T, który ma metr czterdzieści dwa. siedemdziesiąte czwarte miejsce to natomiast Cordelius i jego sto czterdzieści dziewięć centymetrów wzrostu. siedemdziesiąte trzecie należy do Nity, która posiada metr pięćdziesiąt dwa, policzyłem ją oczywiście bez nakrycia głowy. siedemdziesiąte drugie, siedemdziesiąte pierwsze oraz siedemdziesiąte To natomiast Gale, Meg oraz Bea, którzy mają po sto pięćdziesiąt cztery centymetry wzrostu. sześćdziesiąte dziewiąte oraz sześćdziesiąte ósme miejsce przypada Tikowi oraz Ośmiobitowcowi, którzy posiadają po metr pięćdziesiąt pięć. sześćdziesiąte siódme miejsce to natomiast Spike i jego sto sześćdziesiąt centymetrów wzrostu. Na sześćdziesiątym szóstym znajduje się Sandy i jego sto sześćdziesiąt trzy centymetry wzrostu. sześćdziesiąte piąte to natomiast Squeak, który posiada metr sześćdziesiąt pięć. sześćdziesiąte czwarte jest to Carl, który posiada metr sześćdziesiąt siedem. Oczywiście starałem się go tu zmierzyć bez jego pojazdu. sześćdziesiąte trzecie jest to Buzz, który posiada sto sześćdziesiąt osiem centymetrów wzrostu. Na sześćdziesiątym drugim oraz sześćdziesiątym pierwszym jest ex aequo Lou oraz Perła, którzy mają po sto siedemdziesiąt centymetrów. Na sześćdziesiątym oraz pięćdziesiątym dziewiątym ex aequo Bonnie oraz Leon, posiadający metr siedemdziesiąt dwa. pięćdziesiąte ósme miejsce należy natomiast do Penny, która posiada metr siedemdziesiąt sześć. Lola to miejsce pięćdziesiąte siódme i jej sto siedemdziesiąt siedem centymetrów wzrostu. Na miejscu pięćdziesiątym szóstym oraz pięćdziesiątym piątym mamy ex aequo Rufsa oraz Bibi, którzy posiadają po metr siedemdziesiąt dziewięć. I teraz zaczyna nam się robić trochę tłoczno, ponieważ na miejscu pięćdziesiątym czwartym, pięćdziesiątym trzecim, pięćdziesiątym drugim oraz pięćdziesiątym pierwszym mamy ex aequo Lily, Gesa, Griffa oraz Pana P, którzy mają po metr osiemdziesiąt jeden. Na miejscu pięćdziesiątym oraz czterdziestym dziewiątym mamy Chucka i Amber, którzy posiadają po metr osiemdziesiąt cztery. Na miejscu czterdziestym ósmym jest natomiast Daryl, który posiada metr osiemdziesiąt osiem. czterdzieste siódme to Jean, który posiada metr osiemdziesiąt dziewięć. I wchodzimy już na coraz poważniejsze wartości, ponieważ na miejscu czterdziestym szóstym, czterdziestym piątym oraz czterdziestym czwartym mamy Surge'a, Miko oraz Kita, którzy posiadają po metr dziewięćdziesiąt jeden. To już naprawdę są spore wartości. Natomiast na miejscu czterdziestym trzecim, czterdziestym drugim, czterdziestym pierwszym oraz czterdziestym mamy ex aequo Chestera, Daga, Colette oraz Jessie, którzy posiadają po metr dziewięćdziesiąt trzy. Na miejscu trzydziestym dziewiątym oraz trzydziestym ósmym mamy ex aequo Charlie oraz Pam, którzy mają po metr dziewięćdziesiąt pięć. Miejsce trzydzieste siódme natomiast należy do Kruka, który ma metr dziewięćdziesiąt sześć. Nie spodziewałem się szczerze, że Kruk jest taki wysoki. Ale tutaj w ogóle jestem zaskoczony, ponieważ na miejscu trzydziestym szóstym mamy Dynamike'a, który ma metr dziewięćdziesiąt dziewięć. Ten stary dziadzia naprawdę jest wysoki. trzydzieste piąte oraz trzydzieste czwarte to natomiast Mortis i Larry, którzy przekraczają barierę dwóch metrów, ponieważ mają dwieście jeden centymetrów wzrostu. trzydzieste trzecie miejsce to Kieł, który posiada dwieście dwa centymetry wzrostu. Natomiast miejsca trzydzieste drugie, trzydzieste pierwsze, trzydzieste oraz dwudzieste dziewiąte to ex aequo Edgar, Angelo, Willow oraz Berry, którzy mają dwa metry cztery centymetry.
Miejsce dwudzieste ósme to Brock, który posiada dwieście pięć centymetrów wzrostu. I teraz zagotowało się trochę, ponieważ miejsca od dwudziestego siódmego do miejsca osiemnastego, czyli Poco, Barley, Maisie, Stu, Melody, Jackie, Bo, Shelly, Gray oraz Draco mają właśnie te <laughs> miejsca i mają dwieście siedem centymetrów wzrostu. siedemnaste miejsce to natomiast Emz, która ma dwa metry dziewięć centymetrów. szesnaste jest to Sam, posiadający dwieście trzynaście centymetrów wzrostu. Miejsce piętnaste oraz czternaste jest to Piper oraz Rico, którzy posiadają dwa metry czternaście centymetrów. Miejsce trzynaste jest to Mandy, która posiada dwa metry osiemnaście centymetrów. Na miejscu dwunastym, jedenastym oraz dziesiątym jest ex aequo Tara, Colt oraz Janet, którzy mają po dwa metry dwadzieścia dwa centymetry. I wchodzimy do top dziesięć, gdzie na dziewiątym miejscu mamy Bustera, który posiada dwa metry dwadzieścia pięć centymetrów. Na miejscu ósmym, siódmym oraz szóstym posiadamy Rosę, Bulla oraz Belle, którzy mają po dwa metry trzydzieści centymetrów. Miejsce piąte oraz czwarte to natomiast El Primo oraz Max, którzy posiadają dwa metry trzydzieści dwa centymetry. I wchodzimy do top trzy, a w top trzy znajduje się Frank, który ma dwieście czterdzieści centymetrów. Top dwa mamy Byrona, Byrona, nie wiem do tej pory jak się go czyta, ale ma on dwieście czterdzieści dwa centymetry wzrostu. I top jeden, moi drodzy, top jeden, ten zadymiarz, który wyróżnia się spośród wszystkich innych, jest to Grom, który posiada dwieście czterdzieści osiem centymetrów wzrostu, co czyni go najwyższym zadymiarzem w Brawl Stars. Czy jesteście zaskoczeni wynikami? Bo jeśli o mnie chodzi, niektórych wyników się nie spodziewałem, tak jak tych zadymiarzy powyżej dwóch metrów wzrostu. Natomiast jeżeli chodzi o tych małych zadymiarzy, jak Moe czy Eve, no to tu raczej wiedziałem, że będą to małe wartości. Możecie napisać, podzielić się swoją opinią w komentarzu, natomiast jeżeli byście mieli jakieś pomysły na przyszłe odcinki, chcielibyście, żebym coś sprawdził w Brawlu, napiszcie to w komentarzu, ja to wezmę pod uwagę podczas produkcji przyszłych materiałów. Możecie zostawić po sobie ślad w postaci łapki w górę bądź subskrypcji, a póki co będę się z wami żegnał i do usłyszenia. Trzymajcie się, cześć.